W odniesieniu zarządzania sobą w czasie warto zastanowić się nad tym, czemu poświęcamy naszą uwagę, naszą energię, nasz czas. Iwona dzieli sprawy, którymi zajmujemy się, na cztery kategorie. Sprawy mogą być ważne i pilne. Sprawy mogą być ważne, ale bezterminowe. Nie spieszy się. I sprawy mogą być nieważne i pilne oraz nieważne i niepilne. I teraz warto się zastanowić nad tym, które sprawy dla nas są ważne, a które są dla nas pilne. Otóż sprawy ważne to są takie, które są zgodne z naszą misją, z naszym poczuciem tego, co chcemy zrobić, co jest ważne dla nas, dla naszych bliskich. Jeżeli nasi bliscy są dla nas ważni, no to ich ważne sprawy są również dla nas istotne. Wszystkie rzeczy, które rzutują na nasz rozwój, na nasz dobrostan, na to, że realizujemy naszą misję. Sprawy nieważne to wprost przeciwnie. Te, które nam szkodzą, te, które nie mają w ogóle wpływu pozytywnego na nasz rozwój, a czasami wręcz mają ten wpływ negatywny. Sprawy, które odciągają nas od rzeczy sprawiających, że posuwamy się do przodu. Sprawy, które po prostu są nieważne. My intuicyjnie czujemy, które są dla nas nieważne. I warto sobie odpowiedzieć na pytanie, jak ja te sprawy postrzegam, które faktycznie bym do tego worka <laughs> nieważności zakwalifikował i wrzucił. Teraz jeżeli idzie o pilność. Sprawy pilne to są takie, które musimy zrobić tu i teraz. I teraz pilność może wynikać z różnego rodzaju sytuacji. Możemy mieć sprawy pilne, ponieważ zaplanowaliśmy je wcześniej i w tym momencie ta sprawa jest pilna, musi się odbyć. Jak chociażby umówiona na daną godzinę wizyta u lekarza, spotkanie z partnerem biznesowym, spotkanie z klientem, umówione spotkanie z kimś, Godzina, w której my sobie ustaliliśmy, że o tej godzinie coś konkretnego mamy do zrobienia. Te wszystkie sprawy, które sobie zaplanowaliśmy, jeżeli przychodzi punkt 0, to są to sprawy, które stają się sprawami pilnymi. Jest jednak również druga grupa spraw pilnych, niecierpiących zwłoki, które z kolei potrafią nam się pojawić znienacka i nie zawsze dobrze jest się nimi zajmować. Na przykład dzwoniący telefon. Sprawa pilna, prawda? Od razu trzeba odebrać. Lecimy, odbieramy słuchawkę, nieważne, że w tej chwili byliśmy w trakcie robienia czegoś ważnego, to pojawia się coś pilnego, czyli telefon. I teraz pytanie, czy ten telefon jest również czymś ważnym, czy nieważnym. To jest drugie pytanie, na które warto sobie dać odpowiedź. Natomiast sprawy niepilne to są takie, które nas nigdzie nie cisną czasowo. Mówimy sobie, że jeszcze zdążymy, że na pewno możemy to zrobić za tydzień, za dwa, za miesiąc, za rok, za lat 10. I teraz tak. W większości wypadków wszystkie rzeczy, które nam służą, którymi warto się zainteresować, którym warto poświęcić czas, które sprawiają, że posuwamy się do przodu, to są sprawy, które są ważne, ale z kolei nie są pilne. My wiemy, że jeżeli świadomie na przykład będziemy chociażby uprawiać sport, ruszać się, chodzić na spacery, to jest to dla nas ważne, dla naszego zdrowia. Sprawi, że będziemy czuć się lepiej. No, jest to sprawa ważna, ale czy jest to sprawa pilna? Otóż nie. Jak dzisiaj nie wyjdę pobiegać, to świat się w cudzysłowie nie zawali. Natomiast, nie skorzystam. Zastanów się nad wszystkimi sprawami swojego życia codziennego, które realizujesz. Zrób sobie taki diagram. 4 ćwiartki, dwie osie przecinające się, sprawy pilne i niepilne, czyli takie bezterminowe, oraz sprawy ważne i nieważne. I masz 4 ćwiartki i w każdej wpisz, myślę, co najmniej 5 spraw, 5 rzeczy, które zaklasyfikujesz do danej ćwiartki i zastanów się później, którym sprawom, z której ćwiartki poświęcasz najwięcej czasu w ciągu dnia. Oraz druga sprawa, zastanów się, którymi sprawami, które sprawy Która ćwiartka faktycznie popchnęłaby Twój rozwój, Twój biznes, Twoje życie, Twoje relacje do przodu. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia jutro.